Horrory na wakacje, czyli co strasznego zapakować do walizki, kiedy czas na wolne dni, na urlop. Mam dla Was kilka inspiracji. Oglądajcie. Hej, hej, moi drodzy. Bezsenna środa w czwartek. Buja! Takie manipulacje czasem to tylko na Wielkim Buku. Bezsenna środa, czyli dzień horroru, dzień grozy, to jest cykl filmów i wpisów poświęcony jednemu z moich najukochańszych gatunków, cykl, który prowadzę już od trzynastu lat. Wakacje, urlop, wolne dni, niektórzy mają trzy miesiące, niektórzy mają trzy dni, niektórzy mają trzy godziny, ale książka musi być. Co zapakować do walizki? Co przygotować sobie na półeczkę? Mam dzisiaj dla Was dziesięć horrorów, w tym trzy od jednego z naszych rodzimych twórców grozy i mowa tutaj o Arturze Urbanowiczu, bo jego Kultor trafił właśnie w moje łapki. Po krótkiej przerwie Artur wraca z horrorem z krwi i kości, Suwalszczyzna, niesamowitość. Ten tytuł będzie dzisiaj dla Was do wygrania, a wszystko to we współpracy z wydawnictwem Czarna Owca. Zostańcie tutaj, nie pożałujecie, wyciągajcie kajety, jedziemy. Czy to jest, już teraz mogę to ogłosić, jeden z najlepszych horrorów tego roku? Mm, całkiem być może, całkiem być może. Ale zaczynamy po kolei, zaczynamy od początku. Artur Urbanowicz to jedno z najgorętszych nazwisk, kiedy mówimy o grozie, o horrorze. Na jego kolejne książki czeka tysiące czytelników, w tym ja. A teraz czekałam podwójnie. Dlaczego? Ano dlatego, że po przerwie od horroru, po zmianie wydawcy, po eksperymentach gatunkowych Artur wraca z horrorem z krwi i kości. Ba, z horrorem w klimacie tego, co pokochali wszyscy. I mowa tutaj o klimacie a la Gałęziste, a la Inkub, bo od tego wszystko się zaczęło. Niesamowita Suwalszczyzna, tajemnicze rytuały, pradawna wiara. Specjaliści od interwencji sekciarskich mają wydostać z rąk kultu młodą kobietę. Sekta na Suwalszczyźnie to destrukcyjna wspólnota religijna z charyzmatycznym i przerażającym guru na czele. Guru sekty to postać między kreacją, wyobrażeniem a prawdą. Czy dowódca sekty to człowiek, czy siła nadprzyrodzona, manipulant, czy wcielenie złego? Nie wiem jak wy, ale ja tęskniłam, tęskniłam za tym prawdziwie horrorowym obliczem Artura Urbanowicza, za tą grozą, która wciąga nas w gąszcz domysłów, tak jak zrobił to właśnie Gałęziste, tak jak zrobił to Inkub przed laty. I taki jest właśnie Kultor, bo tutaj jest wszystko to, co najważniejsze. Jest niesamowita Suwalszczyzna. Są tajemnicze obrzędy, jest mroczna, niewyjaśniona do końca obecność, jest las. No i oczywiście całość straszy po swojemu, tak jak tylko robią to książki Artura. Ale najważniejszy w tej powieści jest tytułowy Kultor, nawet mamy go na okładce, czyli nasz guru sekty. Od tego faceta trudno jest odwrócić wzrok.
Pytanie, czy to jest człowiek, czy to jest demon? A może jest czymś pomiędzy? A pomiędzy tym wszystkim to Artur Urbanowicz zwraca nam tutaj uwagę, słuchajcie, na działalność sekt, na ich sposoby manipulacji, działania, szantażu, na to, jak polują w ogóle na swoje ofiary i jak oplatają je swoimi mackami. Opisane są tutaj porażające procedery i horror horrorem, siły paranormalne paranormalnymi, ale ludzie tutaj też bywają potworami. I moim zdaniem czyta się jednym tchem. I to po Gałęzistym, która jest do teraz moją ulubioną książką Artura Urbanowicza, Kultor jest dla mnie najbardziej przystępną powieścią Artura. Niby stron jest milion. <laughs> W ogóle nie wiem, czy zauważyliście, ale Artur Urbanowicz specjalizuje się w grubaśnych książkach, ale niech Was to nie odstrasza, dlatego że jeżeli już wejdziecie do tego świata, to powiem Wam, że jeszcze długo po lekturze będziecie oszołomieni. I na koniec tak od serca. Artur, dobrze, że wróciłeś. Dziękuję Ci, że wróciłeś. No a dla Was to czytajcie. Czytajcie Kultora, bo będziecie mi za tę polecajkę dziękować. Serio. Serio, serio. I to bezsenne cudo będzie dzisiaj dla Was do wygrania we współpracy z wydawnictwem Czarna Owca. Ale zanim konkurs, zanim Kultor, to zapraszam Was na dziewięć innych książek, które warto schować do walizki w wakacje. A jeśli jesteście tutaj nowi, to od razu zapraszam Was do subskrypcji, bo czuję, że się polubimy i nie będziecie żałować tej decyzji. Zapraszam Was też do polubienia tego filmiku oczywiście, jeśli Wam się podoba. Lecimy dalej. I zaczynamy od książki, bez której nie ma dla mnie wakacyjnych zestawień horrorów. Jeżeli mnie obserwujecie nie od dzisiaj, to dobrze o tym wiecie, że mówię o Ruinach Scotta Smitha. To jest dla mnie najbardziej wakacyjna lektura. Uwielbiam ją zarówno w wersji książkowej, jak i filmowej. Polecam jedną i drugą. I lekcja z lektury albo seansu jest prosta. Jeśli w sercu meksykańskiej dżungli zaginie grupa archeologów, to nie, nie wyruszajcie im z pomocą. Zostaw to innym. Dlaczego? Ano dlatego, że Scott Smith stworzył pełną napięcia historię, w której na ringu staje człowiek versus natura. To jest wspaniały horror, perfekto na wakacyjne zaczytanie. A teraz rodzinne wakacje jako szkoła przetrwania diawola Jennifer Thorne. To jest jeden z takich nowszych tytułów. To jest, słuchajcie, historia nawiedzonego domu, ale nawiedzonej willi w Toskanii, czyli horror w pełnym słońcu. Miejscowi od razu przestrzegają przed tym miejscem, że jest nawiedzone, ale co tam, rodzina i tak jedzie. Nie był to dobry wybór na wakacje. Obiecałam więcej Artura, więc jest Inkub. Inkub Artura Urbanowicza. I tutaj mamy właśnie Suwalszczyznę. Mamy, słuchajcie, nawiedzony potencjalnie dom, mamy czarownicę, mamy stare legendy, mamy wszystko, co najlepsze. I to niby, słuchajcie, jest współczesna opowieść. To jest taka mieszanka grozy, ale też z elementem kryminału. Jeżeli już zaczęliście Kultora, to właśnie klimat Inkuba na pewno też poczujecie.
I pomimo tego, że to jest współczesna lektura i akcja rozgrywa się współcześnie, to można poczuć taką pradawną siłę i taki klimacik trochę jak sprzed lat. To jest tak, jakbyśmy zagubili się w czasoprzestrzeni, a z kątów gdzieś, w kątach oka również pojawia się pradawne zło. To jest kryminał i groza w jednym, Błędne łąki Jarosława Szczyżowskiego. To również jest jeden z nowszych tytułów. Mamy tutaj Góry Izerskie i historię pary studentów, która zaginęła. Zaginęła, słuch o nich zaginął również, a tropy prowadzą prosto do górskich schronisk i legend, które stamtąd płyną. Szczyżowski w tej powieści przypomina nam, że człowiek jest jedynie marionetką w rękach przyrody i tylko nielicznym ona chce zdradzić swoje sekrety. A teraz irlandzki folk horror o lesie, który patrzy. Obserwatorzy A M Shine. To jest las, z którego nie można uciec. Ba, to jest las, w którym ty, ofiara, stajesz się widowiskiem, widowiskiem dla czegoś pierwotnego, dla czegoś, co lubi patrzeć, obserwować. Kim są obserwatorzy? Kim byli? Czego chcą? Na pewno ty nie chcesz trafić do tego lasu. A teraz moja ulubiona powieść Artura Urbanowicza po dziś dzień i jest to Gałęziste. Gałęziste. I to miał być romantyczny wypad we dwoje do suwalskich lasów, ale wyszedł z tego koszmar, jakich mało. Do Białodębów, bo tak nazywa się miejsce, do którego trafiają nasi bohaterowie, ja wracałam dwukrotnie i dwukrotnie byłam oczarowana i przerażona. Zachwyciła mnie wszechwładna potęga lasu i drzew, drzew, których ja się boję osobiście, a które w tej powieści są jeszcze bardziej przerażające. Kolejny tytuł na wakacje to Gościni Marcina Napiórkowskiego. To jest taki trochę pastisz horrorów, ale też niekoniecznie. Mamy Uśniejów, małe beskidzkie miasteczko, zamknięte pośród lasów na odludziu, idealna miejscówka na rodzinny wypad. Więc trafia tam rodzinka popularnych youtuberów, by przekonać się, że to nie jest takie miejsce, jak sądzili. I tak jak <laughs> mówię, żartów tutaj nie ma, chociaż jest to na pewno zabawa konwencją grozy. A teraz jeden z najbardziej przerażających tytułów, taki, po którym mi się odechciało w ogóle wszelkich wyjazdów. I nie mówię tutaj tylko o Indiach. I jest to Pieśń bogini Kali Dana Simmonsa. To jest powieść mroczna, powieść odrażająca. To jest historia zderzenia dwóch różnych kultur. To jest historia zderzenia Zachodu i Wschodu. To jest zderzenie, które może doprowadzić do największej możliwej tragedii. I ta tragedia wydarza się w tej powieści. I mamy tutaj historię poszukiwania tajemniczego pisarza, poety, i wyprawa, która nie kończy się tak, jak można by tego oczekiwać. Mamy tutaj szaleństwo, mamy obłąkanie, mamy przerażające rytuały. I na końcu my zostajemy z szeroko otwartymi, również z przerażenia, oczami. I na koniec bardzo letnia historia z takim klimatem lat osiemdziesiątych. Moja przyjaciółka opętana Grady'ego Hendricksa. I to jest historia wielkiej dziewczyńskiej przyjaźni, to jest historia szkolnych perypetii, ale też tej jednej nocy, która zmieniła wszystko. Całość jest w szalonym, kolorowym duchu lat osiemdziesiątych. Przyjaźń, ta dziewczyńska przyjaźń jest tutaj siłą, jest tutaj siłą, która pozwala przeżyć największy możliwy koszmar. To jest przyjaźń, która potrafi leczyć najgorsze traumy, takie traumy, których żadna dorastająca dziewczyna, ba, żadna kobieta nie chciałaby przeżyć. To jest jedna z najlepszych książek na wakacje, jakie istnieją, również opowieść ku przestrodze, ale też po prostu dobra historia w świetnym klimacie. No i to jest Grady Hendrix. Jak widzicie, tym razem znowu nieco inna lista niż co roku, bo co roku pojawiają się u mnie takie zestawienia wakacyjno-letnie właśnie i tym razem znowu wybrałam inne tytuły. Chciałam dać Wam coś różnorodnego. No i oczywiście jest Artur. Artur jest tutaj naszą siłą dowodzącą tego filmu i jego Kultor. Kultor, po którego mam nadzieję sięgniecie, wybierzecie się na tę mroczną Suwalszczyznę, by poznać guru owej sekty. No i co o tym w ogóle myślicie? Tutaj jest też pewna niespodzianka dla czytelników, ale ja nic więcej nie mówię. Ta książka za chwilę dla Was do wygrania. Kultor, zjawiskowy kawał grozy dla Was do wygrania dzisiaj od wydawnictwa Czarna Owca. A pytanie konkursowe brzmi: który horror, słuchajcie, może być to film, może być to książka, może być to gra, może być to serial, może być to komiks, polecacie najbardziej na świecie i dlaczego właśnie ten, a nie inny? Swoje komentarze wpisujcie w... E, swoje komentarze, swoje odpowiedzi wpisujcie w komentarzach pod filmem, potem wybiorę jednego zwycięzcę i wyniki pojawią się niebawem w postach na Wielkim Buku. Konkurs trwa przez tydzień. Słuchajcie, ja dostałam Kultora w maszynopisie, jeszcze zanim pojawił się w księgarniach i powiem Wam tak. Wow, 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 ja byłam pod ogromnym wrażeniem. To jest historia, która jest też taką niespodzianką, jest wielkim powrotem, moim zdaniem przynajmniej, Artura do klasycznego horroru, do tego, w czym jego pióro moim zdaniem sprawdza się najlepiej. Ogromnie się cieszę, że tym razem jednak nie próbował nas przekonać do mieszanki gatunkowej, nie próbował wstrzelić się zupełnie inną historią znowu, ale wrócił do znanych sobie klimatów. Suwalszczyzna to jest jego miejsce, to jest jego pole dla szalonej wyobraźni i to jest Kultor. Kultor, który ma ten klimat gałęziste Inkub. Przede wszystkim czytajcie, nie będziecie żałować, będziecie mi dziękować. Sami zresztą zobaczycie, niejednokrotnie mam od Was wiadomości, że Artur to jest baja. I tak jest właśnie z Kultorem. Zaglądajcie na bloga Wielkiego Buka, link w opisie pod filmem, tam macie wszystkie książki, o których dzisiaj mówiłam, macie również recenzję Kultora. Zaglądajcie, zaglądajcie, dawajcie łapeczkę, jeśli Wam ten film się podoba. Jeśli jesteście nowi, jeszcze raz zasubskrybujcie ten kanał, polubimy się na pewno, a my, kochani, widzimy się niebawem. Do zobaczenia! Pa, pa!